No ma przelicznik i tak pod A P, nie?
Dobra, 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 wiem, wiem. Lecę do ciebie.
Deadeye.
O, nie muszę. To ulti, yy, ulti Hecarima jest takie oryginalne, jeżeli chodzi o styl, jak go używa, nie? Nie ma tak, że jak na przykład Darius, że klika w jeden cel i jest tam praktycznie sto procent na to, że trafi. Tylko jest taka, taki tor jakby.
Nie popełnij błędu.
Tak samo spoko wygląda dziesiątkowanie Dariusa. Znaczy, wiesz, tak na skillu.
No też takie in-, no też inne. U Diany, nie?
Takie... Tak samo.
Ten taki yy, cios.
No, dziękuję.
No to cool. Takie.
Takie magiczne.
Takie magiczne, ale takie trochę niemagiczne.
Ona w ogóle taka magiczka. Ona tam koleguje się z panem Księżycem.
Nie toleruję tchórzostwa.
Szybko, jestem potrzebny na bocie. <clears throat>
Jesteś potrzebny na LOL.
Ulti.
Jesteś potrzebny na, na topie. Ja sobie nie dam rady z tym tym.
Na bocie też.
Ostrożnie.
Z tym Wladem. Z tego zjechałem, bo farta miałem.
Zabiłem ją jeszcze.
Śmierć z mej ręki.
Ej, kto ma skilla ripostę? Kto takiego skilla miał?
Riposta?
No riposta ktoś miał tak.
Riposta?
Mój cel jest jasny.
Ty, no nawet nie wiem, nie, nie pamiętam.
Ale ktoś ma, nie wiem czy nie Fiora czasami.
Bo potrzeb... No, nie. Fiora... Fiora W?
Fiora ma wypad i coś tam jeszcze ma. Ale ktoś ma ripost.
Wypadł.
Ku to wypadł.
No dobra, już leżę.
Teraz to go lejemy ostro, siostro.
Wyrąbać ścieżkę.
Masz ulta?
Nie mam ulta.
Co dawaj, wbijaj.
Ma żadnego ulti. O, fuck. Ultuj szybko, to go może zabiję. Dobrze, ziom.
Przytłaczającą siłę.
Ale stres.
Dobra.
Myślałem, że ulti mnie jak zabije.
A za... nie zabiło go? A, ta zabiła go.
Znaczy...
Pasywka, krwotok.
Siła nade wszystko.
Nie, ja mu ulta pisnąłem.
Ale padł od ulta czy od krwotoku, bo on jeszcze chwilkę stał.
No właśnie, yy, no padł krwotok, bo ulta mam na cooldownie.
Lux blue, ale Lux nie ma, no to nie będę się prosił w sumie. Chyba że ty chcesz blue, czy nie chcesz blue.
Nie, nie chcę. Następnym razem muszę obczaić jak ten. Jak nagrywać z kamerką.
Nie toleruję tchórzostwa.
<laughs> Co, już ci się streamy marzą.
Albo w sumie nie. Nie będę pokazywać swojej mordy.
<laughs> Co za... Gils. O, ładnie.
Ostrożnie.
Ja mam chyba nadal ten limit, że muszę w piętnastu minutach.
Przeciwnik pokonany.
Więc to będzie w partach. Albo jeszcze zobaczę.
Pożałują, że stawili mi czoła.
Słabo co...
Kurwa, mam lipną farmę, piętnaście minut siedemdziesiąt jeden, co to ma być?
Bez odwrotu.
Przecież Bany Kuma lepszą.
Ja pierdolę, co to, co, kto ma takiego feeda?
Przeciwnik
O, jeszcze nie mam asysty za niego.
O, wjechała go.
Bardzo
Sojusznik pokonany.
słabo.
Przeciwnik pokonany.
Hmm. Nie, żeby nie było, że filo... że tego...
Niezrównana potęga.
Że... Nie składam katalizatoru. O, tak od razu mówię. Chociaż grałem Hecarimem pod A P, nie jest taki zły.
Ej, czy jak, czy jak ten, jak przeciwnik ma pięć tych krwotoków nałożonych, no to...
Swoje rozkazy.
No to jak się nazywa, to... To to mu slowuje atak speeda? What the fuck?
Zwiększa mu chyba prędkość poruszania się i w tym.
No właśnie wiem, nie? Ale tutaj ziomuś ma ten, tego, tego buffa z... Oni dali. Siema.
Won stąd, frajerze.
Nexus powstanie.
A, wiem już. Dziona. LOL. Fuck, ale fail!
Nie spocznę.
Seryjny zabójca.
Tam mi gdzieś uciekł na low też Lee Sin, wiesz.
No.
Chyba Blue robił.
Nie popełnij błędu.
Kartus tu jest.
Spoko, Kartus to taki papier, że ja go ściągam.
Będę miał F P S przy teamfightach.
Jaka ta Poppy jest czarna. O kurczaczki blaszka.
Czarno jak gówno murzyna.
O, muszę sk- mogę, muszę skisić tego Lisina. Uuu.
A co?
Bufy ma moje, frajer ruski.
Ogórki kisisz? Słyszałem, że ogórki kisisz. W tym.
<laughs> Czekaj, co to, co to Tomuś ostatnio powiedział?
W kiszonie.
<laughs> Że, zapomi- że już zapomniał, jak to jest kogoś jechać od tego. Od... O, bardzo słabe dwa ulty.
Seryjny zabójca.
Kurde.
To bym się tam wbił, abym mi zabił wszystkich.
Ostrożnie.
Sam zapomniałem. Ale taki miał pocisk, że... <laughs>
No bo z ciebie zapominacz.
No i co z tego? No i co? No i co?
Nie popełnij błędu.
Fuck. No chodź tutaj.
Dwa trupy.
Lubię, jak Darius poszedł dwa ulti i tak wiesz, koło siebie. Frum, frum. Bez używania skilli.
No.
Uciekaj, słabeuszu.
No.
Ruszajmy.
Mam śladowy? Tak, mam.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Co on mi robi z dżunglą?
Muszę się spytać Dawcia, jak ten. Jak on robi... Znaczy, muszę się spytać, jak dostać tego, tego. Powyżej piętnastu minut. Bo miałem to kiedyś, ale usunąłem te wszystkie filmiki i już teraz nie mam. Ty, co składać? Oni bardziej A P, nie? Biją. Magia. Nie, nie, nie. Obrona.
Jak... O, kaszka!
Sprawdź na magię.
Blaszka.
Mój cel jest jasny.
Sam się tam nie wbije.
Zrobię sobie mam, Malformatis. Malformatis. Malformatis.
Nie toleruję tchórzostwa.
O, dostał ktoś. Nie wiem, ja sobie...
Co ty składasz?
Nie wiem naprawdę.
Katalista?
No nie, mówiłem właśnie, żeby nie było, że składam katalista.
Aha.
Z Page'a składam z rubinowego kryształu, a z szafirowego składam blask.
O. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź.
Ty czekaj, może tu. Tu, o!
Kurde, ale mnie...
Czemu?
Siła wszystko.
Fuck, czemu jej nie przyciągnąłem?
No i czemu?
No nie mógł ulti użyć.
Mógłbym się tam wbijać, ale...
Moje ulti bije dwieście pięćdziesiąt.
Ej, patrz, patrz na tego, patrz na bota.
Swoje rozkazy.
No dobra, już Karthus nie żyje.
Przeciwnik pokonany.
Ej, no bot. Pomóż.
Z mej ręki.
Seryjny zabójca. Zniszczono twoją wieżę.
Nie dasz mu rady.
Tak?
Sojusznik pokonany.
No, wygraliśmy.
LOL! G G.
No.
Zwycięstwo!
<laughs> Ej, czemu my wygraliśmy?
<laughs> Nie wiem.
Ej, to są debilki.
Fajna gra.
No, taka, nie wiem, taka... Pierwszy raz mam taką grę w LoL, nie, że wiesz, dostajemy w dupsko, ale jakoś surrender. Co to ma być?
My przecież my wygrywaliśmy.
Ja myślałem, że... Znaczy ja przegrałem tego topa, nie? Z tym Vladem.
Ale Vlad ma, miał tylko cztery sześć, na tobie jednego, na tobie trzy i <laughs> chyba i na mnie jednego.
Ja tam miałem, ja tam miałem cztery, cztery trzy na niego. On mnie pushem, bo wiesz, mógł sobie robić tą transfuzję.
No, to żegnamy się chyba, nie?
No, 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 narka, yy, ekipo.
Na razie, trzymajcie się. Cześć.
No, dzięki za oglądanie. Yy, papa.